Hejka wszystkim, z tej strony Melusia, kochani, witam was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj, kochani, jest dla mnie wyjątkowy dzień, ponieważ wbiłam tysiąc subskrypcji na moim kanale, rozumiecie? Boże, się tak strasznie cieszę, bo wiecie, no, e, robię to dla was, e, robię też oczywiście to dla siebie. Mm, jest mi bardzo ogromnie miło i dziękuję wam, że doceniacie też e, moją pracę i doceniacie to, co dla was robię. Oczywiście y, tworzę to sama. <laughs> Nikt mi w tym nie pomaga. Sama montuję, sama nagrywam. No wiadomo, czasami y, moi bliscy y, próbują mi pomóc coś tam, wiecie, nagrać, y, żeby też mi było trochę łatwiej. <laughs> Ale no naprawdę bardzo wam dziękuję za to i po prostu aż mi się płakać chce. No bo jest to dla mnie bardzo wyjątkowy dzień i no... O Boże. Wiem, że to może jest mało <laughs> te tysiąc subskrybentów, ale no naprawdę bardzo się z tego cieszę. I właśnie lecę, kochani, do galerii, bo postanowiłam zrobić też TikToka i się pochwalić też na TikToku tym. No i lecę po balony. <laughs> Lecę, kochani, po balony po ten tysiąc. No. Więc dzisiaj jest poniedziałek, więc dzisiaj na, na pewno zobaczycie mojego TikToka, a jutro wleci ten vlogmasek i, i zobaczycie, jak to wszystko przygotowuję, jak w co się oczywiście ubiorę na ten mój wyjątkowy dzień. <laughs> No więc lecę. Dobra, kochani, jestem właśnie teraz w Auchan i znalazłam jedynkę, bo przed chwilą właśnie byłam w Pepco i były te tylko zera, trzy. I tutaj mam właśnie jedynkę dopełnienie do mojego tysiąca i jeszcze wezmę takie serpentyny na, na Sylwestra, no bo w tym roku y, chyba sama organizuję z Kacprem Sylwestra, więc mówię, dobra, to jakiś tam dodatek kupię. Tutaj w ogóle jest ogrom tego wszystkiego na, na jakieś tam różne okazje i tak dalej. W ogóle fajne są te różowe czapeczki, bardzo mi się podobają. A! No. Dobra, kochani, wróciłam właśnie do domu z zakupów. Zrobiłam oczywiście takie, wiecie, no zakupy ym, na ten mój wyjątkowy dzisiejszy dzień. W ogóle y, byłam w Pepco, znaczy najpierw byłam w galerii, nic nie było, kompletnie nic. Y, potem poszłam do Pepco i kupiłam w Pepco y, Te trzy zera na tysiąc oczywiście. Uff, nie było jedynki, więc musiałam wejść do, do Auchan i mówię, na, w Auchan to mówię, na pewno będzie ta jedynka. No i była. I oczywiście mam tu jedyneczkę. Też mam nadzieję, że będą te same rozmiary. No jak będzie trochę większa, to i tak tam ni-, nic się nie stanie. I jeszcze, kochani, kupiłam, bo weszłam właśnie na ten dział z tymi takimi, wiecie, imprezowymi y, rzeczami. I kupiłam jeszcze na, na Sylwestra, bo, bo, bo ponieważ ten, y, w tym roku sama jakby z Kasprem będę siedzieć sobie w Sylwestra, więc postanowiłam, żebyśmy mieli taki, wiecie, fajny klimacik, to postanowiłam kupić sobie, kupić takie na serduszka, takie zimne ognie, no takie śliczne, jak to zobaczyłam, to mówię, muszę to kupić, po prostu muszę. No i zakupiłam. Nie wiem, ile to kosztowało, może z pięć złotych, nie wiem, ale no naprawdę takie cute, mówię, kupię teraz, bo już później, mówię, nie będzie, może. Bo wiecie, później po świętach ludzie szukają wszystkiego na Sylwestra. Kupiłam jeszcze taki fajny kieliszek yy, na... żeby nadmuchać tak fajnie, żeby postawić, a taki balon właśnie. I co ja jeszcze kupiłam? Yy, jeszcze, a, i jeszcze kupiłam serpentyny, takie też złote, powiesimy sobie gdzieś tutaj fajnie, tak, żebyśmy mieli. A, i jeszcze byłam w Hebe, bo otworzyli u mnie kolejne Hebe i zakupiłam sobie takie y, golarki, takie jednorazowe do, do brwi, więc spoko. No więc lecę się szykować. I tutaj w ogóle jeszcze może jakąś fajną taką ściankę zrobię z tym tysiącem. No zobaczę, zobaczę, dobra. <laughs> To lecimy. Dobra, kochani, przez to, że już nie mam tej szafy i tej, tej komody, to zrobię sobie w ogóle taką ściankę i w ogóle wzięłam tu, wezmę tu te wszystkie rzeczy, które mi tu zalegają. Wiecie jak to. A tutaj w ogóle jest kawałek mojej podłogi, więc możecie sobie zobaczyć, jak moja podłoga będzie wyglądać. <laughs> Dobra, chyba jest git ogólnie. Jeszcze muszę... Gdzie są te balony? Gdzie ja je położyłam w ogóle? Ameryka, ratuj się to może. Gdzie ja położyłam te balony? A, tutaj są. Położyłam je na tym i zobaczę w ogóle, czy będę potrafiła to napompować, bo ja... Wiecie. Nie no, już pompowałam w tamtym roku na, na Sylwestra, czy na jakieś tam urodziny. Człowiek czasami tam sobie... A nie ma tu żadnego takiego tego? Uuu, jedynkę mam! Jestem ciekawa w ogóle, jak ta jedynka będzie wyglądać, czy będzie taka wielka. No chyba będzie wielka.
Nie wiem, czy nie będzie za duża trochę. O Boże, ta jedynka to jest w moim wzroście, bym powiedziała, naprawdę. W moim wzroście jest ta jedynka. Trochę duża, duża. Czy zobaczę, jak te zera wyglądają. W ogóle jestem ciekawa, czy ta rurka jest dołączona do tego, żeby nadmuchać te balony. Bo będzie masakra, jaka będzie. O, dobra, jest tutaj, więc jestem uratowana. Zobaczymy w ogóle, jak to, jak te zero będzie. O Boże. Jakie duże te zero! Nie no! Ale strasznie duże. Dobra, w ogóle zobaczę, czy uda mi się w ogóle napompować te zero. Więc zobaczymy. Uuu, jej! O Boże, jaka duża jest ta jedynka. A, jaka duża! Boże, patrzcie, no po prostu ona jest w moim wzroście, ta jedynka. A, nie wiedziałam, że to aż takie duże będzie. Dobra, teraz je, jaka jedynka? Zero. Teraz tą jedynkę napompuję. Ale to dziwne, że do, do tej jedynki nie było nic. Nie wiem. Jedynkę napompowaną. Boże, jaka ona jest duża ta jedynka. Dobra, jeszcze zostały mi dwa zera, więc zaraz do was wrócę. Dobra, kochani, mam już te, te swoje numerki. O. W ogóle ja nie wiem, jak ja to po powieszę, no ale zobaczymy, jak to będzie właśnie. Tutaj sobie o trochę. I myślałam, żeby właśnie te numerki tak, żeby tak na ścianie mi tutaj, o. Może nie mogę, nie mogę tego wziąć do ręki nawet. Ale o, myślałam, żeby o. Żeby tak właśnie na ścianie powiesić, fajnie by było. Zobaczymy. No. Dobra, kochani, mamy to, jakoś się udało, jednak na ścianę, no nie było jak to zrobić. No więc robię to tutaj tak, o. Na mojej toaletce. <laughs> Musiałam to oprzeć jakoś, bo się nie dało jednak tutaj na, na tej ścianie. No więc jej! Dobra, mamy, kochani, już mój tysiąc. W ogóle y, ubrałam się w tą marynarkę taką w cekiny. Miałam ją w zeszłym roku na Sylwestra. I pomyślałam, że to będzie dobry pomysł, żeby ubrać się na taką okazję właśnie tą marynarkę. W ogóle jeszcze wam pokażę.
No, trochę mam pierdzielnik, ale jeszcze sobie takie o buciki założyłam na obcasie, <laughs> żeby wiecie, poczuć się wyższa. <laughs> Nie no, ale patrzcie, nawet sobie taki brokat y, sypnęłam, ten co kupowałam w tym mm, Biedronce, nie wiem nawet gdzie on jest. Czy, o, wsadziłam go do szuflady i ten właśnie... Patrzcie. O, mam brokat normalnie, co nie? Ale fajne to nawet na Sylwestra, no zarąbiste. To jest. A, to jest taki bardziej lakier, ale ogólnie spoko. No więc tak się to wszystko prezentuje i oczywiście, kochani, bardzo wam dziękuję. I co, pniemy dalej oczywiście. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie trzech zer, tylko będzie pięć zer. <laughs> Mam taką nadzieję już. Od przyszłego roku się biorę. Na pewno będzie w przyszłym roku lepszy montaż. To to na pewno. I co? I mam nadzieję, kochani, że ten y, vlog taki krótszy, bo no jakoś tak dzisiaj planowałam właśnie uwiecznić ten moment tego tysiąca mojego. I mam nadzieję, kochani, oczywiście, że się ten vlogmas Wam spodobał i mam nadzieję, że będziecie cały czas ze mną, że będziecie mnie wspierać, że będziecie mnie oglądać, żeby, że, że będą Wam się te filmy moje podobać, bo na, na, naprawdę od przyszłego roku chcę się bardziej za to wziąć i, i w ogóle, no, no po prostu płakać mi się chce. <laughs> Bo bardzo zawsze marzyłam o tym, żeby właśnie ym, nagrywać i nagrywam. Właśnie tu dla Was. No, szkoda trochę, że wcześniej nie zaczęłam, ale no, no trudno. Mam nadzieję, że będziecie cały czas tu ze mną i mnie wspierać. Boże, jak ja wam dziękuję. <laughs> Sama to robię, sama wymyślam, sama tworzę, więc mam nadzieję, że podobają wam się takie moje vlogi i na pewno zobaczycie jeszcze więcej i jeszcze, <laughs> jeszcze bardziej będziecie yy, chcieli mnie oglądać. No. To co, kochani, jeszcze otworzymy może kalendarze adwentowe, bo się tak, można powiedzieć, podjarałam się tym tysiącem i zapomniałam w ogóle o kalendarzach adwentowych, że w ogóle dzisiaj jest przecież, no jeszcze mamy vlogmas. Ale dzisiaj taki właśnie inny, spontaniczny, coś innego. Więc lecimy z, kochani, kalendarzami adwentowymi. I mamy tutaj oczywiście kinderka, gdzie tu jest, y, dzisiaj mamy już dwudziesty, tak? Czy jutro, jutro jest który? dziewiętnasty czy dwudziesty? dziewiętnasty, dziewiętnasty, dziewiętnasty. To mamy dzisiaj, kochani, dziewiętnasty mamy jajeczko z Kindera, już mi się nie chce nawet tego wyjmować, bo już mnie nudzi ten kalendarz. Ale oczywiście otworzymy sobie kalendarz z Only Bio.
Gdzie tu mamy? Czekajcie, dziewiętnastkę. O, w dziewiętnastce mamy, mamy jaki, jakiś słodycz. Ciekawe, co to będzie. Znowu pierot? Co? Przecież był już pierot. O no, nie, nie chcę już pierota. Chciałam coś innego. No ale dobra, już trudno. I chyba to jest ten klasyczny pierot, więc... No i oczywiście, kochani, wpadajcie na mojego TikToka, bo y, dzisiaj wleci TikTok, a jutro oczywiście ten vlogmas wleci. I, i co? I buziaczki do następnego vlogmasa. Pojutrze to... <laughs> No, widzimy się oczywiście tu pojutrze. A na TikToku można powiedzieć, że prawie codziennie jestem. Więc na, nawet wam powiem, że się aż tak bardzo nie, nie fascynowałam tym, że mi wbił, y, wbiło te sto tysięcy na TikToku, niż właśnie ten tysiąc, który mi wbił na YouTubie. Naprawdę, bardzo się z tego cieszę i cieszę się, że lubicie mnie oglądać i że jesteście tu ze mną. No, więc buziaczki, pa pa!